Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Rayman Legends. Zaczniemy sobie od zdobycia nowej postaci, jaką jest ta kobitka, oczywiście skórka do tej kobitki. Dawno nie byliśmy innymi postaciami, ale wiecie, żeby zmienić postać, musiałbym się wracać. No a tego nie za bardzo chcę. Nie chce mi się po prostu tracić czasu niepotrzebnie. To, że potrafimy biegać po ścianach, to już mieliśmy w jednej misji. Było nam to ukazane w ładny, piękny sposób, którego nie rozumiałem do końca. Ale teraz już po prostu to wiem, więc nie powinno być ciężko. Łap się. O! O! O kurczę. Dobra, tutaj też... Co? Przeskoczyłem? Jakim cudem? Zrobiłem wszystko tak, jak trzeba. Idealnie bym nawet powiedział. Idealnie. No i właśnie, to jest właśnie to. Idealność ta moja. Jak raz się uda, to później już dziesięć razy się nie uda. Standard po prostu. Teraz wyskocz. O, ty musisz po prostu w odpowiednim momencie skakać, laska. Rozumiem. O, pięknie. Teraz wystarczy wbiec na górę. O nie, dlaczego mi się to tak zepsuło? Myślę, byłem pewny, że mi się uda. No i tutaj wracamy. No już gorzej być nie mogło. O, poszło teraz. Pyk. O, teraz to na szybko robimy nawet. Jakby to... O. Chciałem powiedzieć, jakby to była misja na, na czas, to byśmy dali radę, ale jak widać, no nie, nie idzie nam to kompletnie. O, pięknie. Jednego nie wzięliśmy, żaden problem. Pyk, pyk, przeskoczy. No weź, czemu ona w ogóle nie chce skakać? Ona, ona się psuje dzisiaj jakoś. Może po prostu ta misja nie jest dla nas. Może nie powinniśmy w ogóle dzisiaj w to grać. To pewnie jest to właśnie. Dobra, zrobię to po raz dziesiąty, czy któryś tam. O, wyskoczone, o, wbiegaj na górę, cyk. Bo to trzeba w odpowiednich momentach ten klikać. <gasps> Weź mnie... Co jest? Zginąłem, czemu? Myślałem, że mnie to wrzuci, a to po prostu podłoga idzie ze mną, a nie, że ten po prostu wskakuje tam gdzieś miejscami, czy coś takiego. Sam nie wiem, co powiedziałem przed chwilą, więc nie dziwcie się, jeżeli się mnie nie zrozumieliście. Zresztą to standard u mnie, że ktoś mnie nie rozumie. No i tutaj łatwiutko teraz. <gasps> O kurczę, ale żeście mnie wystraszyli. Myślałem, że już po mnie po prostu, a tutaj, o, takie cuda. I tutaj wyskoczy Liana. Biegniemy po niej, cyk. Prościutko. Źle skoczyłem, ale przeżyłem, to najważniejsze. Ta muzyka w ogóle, ona jest świetna na, na tych poziomach. O! O kurczę, prawie zginąłem. Dawaj, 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 dawaj. Pyk, ładnie. Teraz... Czemu nie? Wbiegaj, wbiegaj na górę, nie odbijaj się. Kompletnie się mnie nie słucha, no. Ona nie jest mi kompletnie posłuszna. A tak nie może być, nie mogę na to pozwolić. Dobra, te poziomy są naprawdę ciężkie. Ciężko się skupić na mówieniu i skakaniu. Jak widać, u mnie jest z tym problem i to duży. Dobra, teraz nie powinno być problemu żadnego. Cyk.
Cyk. Dawaj. O! Widzieliście to? Tak się gra w tą grę właśnie. Kto by się spodziewał, że jestem taki dobry w to. Czemu ona skoczyła do przodu? Co jest? No i znowuż tutaj. Ile razy będę powtarzał jeden poziom? Do upadku aż, jak widać. O! O! Doskoczyłem. Pięknie, ładnie, pięknie. Nawet się powtarzam niepotrzebnie. O! I mamy sznurki kolejne. Tak zwane metalowe. Biegnij. Czemu ona nie chce biegać? Nie wiem, o co chodzi. Tutaj wbiegnij, cyk. Tutaj doskocz, przeskocz, ładnie, pięknie. Nawet nie wiem, co komentować, wiecie? Jak się powtarza cały czas jeden poziom, to już naprawdę można jobla dostać. Ktoś tak mówi, nie? Czasem. Są ludzie, którzy tak mówią, jobla dostać. Chyba też tak zacznę mówić może. Dobra, i mamy złotko. Pięknie, jeszcze z nadwyżką, jak zwykle. I pokażcie mi tą postać, nad którą się tak męczyłem. Ostrzenie os o, ostatni raz naszego trójzębu. Tak, trójząb. Myślałem, że siekiera. No fajnie, dostałem małaki. Dobrze? Małaki, bo lumy to są te żółte. No taki... Y, jak się nazywał ten posłaniec z bogów? Rzymskich bodajże. Nie, greckich. Rzym, greckich. No tak, greccy to był Zeus. Ojej, nie pamiętam. No ale ten posłaniec bogów, on się jakoś tam nazywał. Nie pamiętam jak. Właśnie ona tak wygląda, jak ten posłaniec. Weź to złap, dziękuję. Czy mogę się cofnąć? Nie, nie mogę. A to tak, jesteśmy w jakiejś Grecji czy coś tam. Może Rzym, nie wiem. Nie znam się, zawsze z geografii byłem słaby. Mamy nowych wrogów ogółem, o nie złapałem czemu, nie mam pojęcia. O, co jest? O, pan Muchor przyleci. Ej, ta tam świnia jest, co wszyscy na tyłku jej siedzą. Pomożesz mi, stary? Przesuń to jak możesz. Dawaj, przesuń, przesuwaj, dawaj. Teraz. Teraz. A, muszę W kliknąć, dobrze. Myślałem, że ja to muszę przesunąć jakoś tam guzikami. To są świniaki jakieś. O! Kurczę, ale to jest normalnie sprint zrobiłem teraz. Po prostu jestem się taki dumny. Dawaj, cyk. Przeskoczymy, ładnie. Tutaj te fajne są ten, jak one się tam nazywają? E, wzorki. E, nie, to nie są wzorki. O! No i ucieknie mi. Nie, e. Dobra, złapałem jeszcze jakimś cudem. To są y, posągi, pomniki. Nie wiem, jak to się nazywa, jakoś tam specjalistycznie. Dobra, ci pozabijani, tutaj kolega, witamy. O! Jak mam tego złapać? O! O! Dobra, na górę. I teraz cyk! Pięknie, widzieliście to? To jest po prostu geniusz sam w sobie. Przemyślałem to. To były... Nie, to już było nieprzemyślane, ale miałem życie na szczęście, więc wszystko sobie radzimy wszystkim. O, świniak to był ukryty. A to świnia, no. Górą, dołem. No jasne, że dołem. Tutaj jest pan król do zdobycia. Znaczy królowa. Tym razem. Ej, a co ona ma za broń? Ona ma miecz jakiś? Tak, ona ma miecz, ale ładny. Dobra. Przekręcaj w tą stronę. Dawaj, a nie możesz dalej. Troszeczkę słabo, jak nie możesz w tą stronę. To przekręć w tą, to spadnie. Tak, to spadnie, tak myślałem. Teraz w tą stronę poprosiłbym.
Idealnie. Przeskoczymy, damy radę. Na spokojnie. Teraz w tą, bo mogę. I to pewnie muszę stanąć jakoś tak. O! Dawaj, przeskoczysz. I od, uratowany, jasne, że tak. Prościutto, normalnie bym powiedział. To było takie proste, że normalnie aż nas zasługuje na tego buziaka. Na górę. Winda. Czemu w ogóle tu są jacyś ostrzeliwani? Ja nie wiem, co się tu dzieje. O nie! Ześliznąłem się. Normalnie tak bywa czasami. Tu byłem. Na dół, winda, winda do góry. Dziękuję. I z powrotem to samo. Tylko teraz się nie ześliznij. Um, czy ja chcę ślizgać się? Możemy zrobić tak, zrób tak. O! Nie! Nie! Nie złapałem. Czas umrzeć. To właśnie jest to. Winda na dół i winda do góry. Już chyba trzeci raz to powtarzam. Co za koszmar normalny. Teraz mi się uda, zobaczycie. Ja w siebie wierzę. O, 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 nie, no. No nie udało mi się jednak. Muszę, muszę wyczuć to bardziej. Nie potrafię tego wyczuć za bardzo. Mam trzysta dopiero lumów, więc jest dobrze. I teraz tak. O nie, ześliznąłem się znowu. O ja cię kręcę, ale mi dzisiaj nie idzie ta gra. Jak zresztą zwykle. Co jest? No co ona robi? Przestań, uspokój się, laska. To nie, to nie jest czas na zabawy. Teraz trzeba wyczekać. O nie! Ile razy mi się będzie jeszcze ześlizgiwać? dziesięć, dwadzieścia, piętnaście? Co on robi? Jeszcze spadła. O, żyje! Co się stało? Nie wiem. Jakimś cudem przeżyłem, a już chciałem kurczę powiedzieć, że znowu to samo. O! Kopnął mnie! Nie wolno kopać ludzi. Ja cię nie kopnąłem. Ty nie powinieneś mnie. Dawaj. Laska. Bez, bez W. Bez shifta. No bez shifta też nie umiem tego zrobić. Kurczę no. Nie umiem w to grać kompletnie. Nie skacz, nie skacz, nie skacz. I teraz! A, a, złapałem. O kurczę, ale zestresowałem się tak, że normalnie szok. No, myślałem, że znowu zginę. A nie chciałem. O, to było głupie. O, nie, z powrotem. E, tutaj muszę przeskoczyć, dobrze. Na górę! Nie, bo ja spadam! Aaaa! Spadłem. Ale czuję, że po prostu się wydzieram niepotrzebnie. O nie! Ale bym spadł znowu. Na drugą stronę poproszę. Dzień dobry. O, witamy. A tam mogłem na górę? Nie, nie, nie powinienem nawet chyba na górę. Tutaj jakieś te są, pomniki czy coś. Złap to, dzięki. Mam wszystkich? Póki co teoretycznie mam wszystkich, więc zobaczymy jeszcze później oczywiście. Tutaj górą na spokojnie, tutaj dołem, po ziemi. O, czarodziej dał mi piąstki. Piąstki są fajne. Cyk, cyk, cyk. O, ale jak dolecę. Oczywiście. Nie! Nie! No. No kurczę, życia nie miałem dodatkowego. A myślałem, że to zrobię na spokojnie, a tutaj taki klopsik normalnie.
O kurde, ale widzieliście to, co ja zrobiłem? Dobra, weź mi to tam na dół ześlij. Ja to zrobię tak, zrobimy to inteligentnie. O, doleć, doleć, dzięki. E, górą? Górą pójdziemy chyba? A, tak myślałem, że górą trzeba iść, to wiecie. To był geniusz sam w sobie. Pamiętajcie, geniusz sam w sobie. Ej, co jest? Czemu on nie zginął jakimś cudem? Tu jakieś miecze naprowadzające są. Co jest? Nie, proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić. Nie, nie ten guzik kliknąłem. Lecimy dalej, na spokojnie. O! Nie, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Dzięki. Te miecze gonią mnie. Proszę mnie nie gonić. Uratowane. Prościutko. Po raz kolejny, normalnie. Czuję się jak, jak młody Bóg. Normalnie młody Bóg. Dostałem buziora na puszczkora. Lecimy na dół. <gasps> Ale to było głupie. Ale to było totalnie głupie, co zrobiłem. Myślałem, że mu na głowę skoczę, ale jakoś tak nie wyszło. Pyk, teraz wyszło. Jeszcze tamtego z piąchy w twarz. Żeby złapać małaka, musiałem zginąć. To było poświęcenie warte każdej ceny. Co ty zrobiłaś w ogóle? Jak go zniszczył tym ognistą piąchą. Aż musiałem się zatrzymać i pomyśleć, co powiedzieć. Cześć, siema, co tam słychać u was? A ten chciał już mnie kopnąć, nie? Nie ma tak łatwo, kolego. Tak łatwo to w życiu nie ma nigdy. Proszę do mnie nie strzelać, no. Ja do ciebie nie strzelam, ty do mnie nie strzelaj. No, nie! Guziki mi się pomyliły i cztery razy kliknąłem W. A zamiast spacji, oczywiście. Na drugą stronę. Ty się uspokój, nie spadaj. Leć do góry. A, tutaj ogień mi przeszkadza troszeczkę. Tego pana trzeba uspokoić. Na tego... O kurde, no podpalił mi tyłek, no tak się nie robi. Tego dałem radę już na spokojnie sam. Ej, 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 spokojnie. Już miałem chciał uciec, no widzieliście to? Co za chami prostak normalnie. Na drugą stronę, zapraszamy. Te ogniske, ogniste plujące są najgorsze, kurczę. Proszę tak się nie, nie robić mi. No, ja, ja tego nie lubię na przykład. Dobrze, Macieju, nie zgin teraz. Pyk! <gasps> Ale widzieliście? To było wyczekane po prostu. Co to za ręka Boga? Zeus, co ty robisz? Co w ogóle? Zeus, uspokój się! Nie! No i mnie przysmażył, no. Tak myślałem, że tak będzie. Macieju, nie biegaj tak szybko. Nie biegaj tak szybko! No i się wgniotła. Co to za ręka Boga? Przepraszam bardzo, ja się na to nie zgadzałem. Wyraziłem jakąś zgodę? Nie. Co on robi w ogóle z moim życiem? Dobra, lecimy. <gasps> Ja mogę się zatrzymać? Nie, to mogę cofnąć co najwyżej. Dobra, ale powoli jak będę biec, to chyba damy radę. Tutaj będę musiał przeskoczyć! Albo nie, przecież mam jeszcze latanie, zapomniałem o tym lataniu. Na spokojnie, Macieju, na spokojnie. Wszystko damy radę zrobić. O, wyliczone. Pięknie. Ale nie mam wszystkich. Tutaj jest ostatni, zobaczcie. Aha, wiedziałem, po prostu to było pewniutkie. Wskakujemy. I oczywiście złotko. Co innego mógłbym dostać, jak nie złoto. I mamy siedemset pięć aż, no to po prostu... Pe o, przepraszam, aż mikrofon uderzyłem. Czasem się zdarza.
Normalnie jestem chyba mistrzem tej gry. Naostrzymy nóż. No, oczywiście jak zwykle. Olympus Maximus. No, to piękna nazwa dla rundy. Teraz będziemy ten... Powinniśmy być tu Raymanem, wiecie? Czuję, że to jest po prostu misja dla Raymana. Ale w ogóle mam dwieście, dwieście chyba prawie trzysta tych, tych małaków, a nadal to jest nawet nie połowa siedmiuset, nie? To jest już w ogóle kosmos. Gdzie one są poukrywane, te małaki? Ej, żyćko, żyćko, żyćko! A, złapałem jeszcze podczas wyłączenia się. To jest po prostu mistrzostwo, jak zwykle. Mamy tutaj kolejną jakieś bakłażany. Skądś znam te, te postacie? Chyba już z nimi walczyłem. Tak mi się kojarzy coś. O, doleć, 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 doleć. A, nie doleciałem. Muszę zrobić coś takiego, że cyk! I teraz na spokojnie, widzicie? To po prostu na, ze ściany potrafi dalej skakać. Czemu nie mam pojęcia. Tak po prostu jest. Co to jest? Ja muszę się tego bać, czy coś? Pyk. Ale to jest przerażające. Ja cię kręcę. To może wyjść? Zamknijcie to, póki jeszcze, nie wiem, żyje ktokolwiek. O, i tutaj mamy kolejne. A, ty tak działasz. Tak myślałem, że ty kujesz kolcami. Skądś kojarzyłem po prostu ciebie. Pięknie. Tam na dole coś było? Jasne, że jest. Zawsze coś jest. Pamiętajcie, zasada w Rayman Legends, zawsze coś jest. Ale ja ich się boję. Dawaj do mnie, dawaj do mnie. I pyk. O kurde, nie wiedziałem, że oni są po prawej będą. Się troszeczkę przestraszyłem, nie wolno tak robić. Moje serduszko normalnie wyskoczyło mi z orbit, czy skąd tam się mówi? Skąd się mówi w ogóle? Serce może wylecieć skąd? O nie! Nie trafiłem w ten, zniszczyłem ściankę, ale nie trafiłem do środka. Najgorzej na świecie. Co to w ogóle są za bestie? Pierwszy raz je widzę chyba w tej grze. Możliwe, że były gdzieś tam po drodze, ale ich nie kojarzę. Ej, jest ich więcej! Więcej ich jest! Nie! O! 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 Kurczę, widzieliście to, ile ich tam było normalnie? Kudłate gnuły. Dobra, dzięki, dawaj buziaka i spadam stąd. Dziena, lecę. Pyk. O, widzicie, odbite. <gasps> Pan kolec mnie ugryzł. Tak nie wolno robić. Czy pan kolec nie wie, że to jest nieuprzejme tak kobietom? No. Ja ich, na nich nie mogę chyba skakać, tak mi się wydaje. Ewentualnie mogę, ale to tylko na główkę. Cześć tam, cześć wam, co słychać? Chodźcie do mnie. <gasps> Tam na górze coś jest. Czekajcie, bo tam coś na górze jest. Jenna, spadam stąd. Pewnie jakieś postać do zdobycia. A, tu już król jest, no proszę. Tak ukryty normalnie, że szok. No nie, znowuż te miecze latające. Proszę mnie zostawić. Jestem obywatelem y, Olympus Maximusa i nie zasługuję na coś takiego. No, na przykład wpadniecie w kolce.
To jest prosty poziom. Gdybym ja potrafił go robić oczywiście, ale nie potrafię, więc no to jest ten największy problem z wszystkich na świecie. Te kolce jeszcze się wysuwają, ojej. Troszeczkę przerażające. No dlaczego to mnie ukuło? Przecież stałem trzydzieści kilometrów za tym. Tak nie wolno robić. Jestem uczciwym obywatelem, jak już wspominałem, no. A wy mnie ciągle bijecie, kujecie mnie i nie wiadomo co jeszcze robicie. Gdzie jest król, z którym miałem rozmawiać? Dobra, teraz nie zgiń. Nie zgiń, uciekaj, ale nie zgiń. Dobra, daliśmy radę. Tu już powinien być król u góry. Królu, proszę mnie ratuj. Ten ma ci magicy są powaleni. Na powietrzu nie mogę skoczyć w dół, ale to jest dziwne. Witamy króla y, Mieszka pięćdziesiątego ósmego. Tak on się nazywa, ja to wiem. E, bo te robaki tu były. Dobra, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, skarbeńki. <gasps> Ale to było piękne. Ej, czy oni mogli zginąć? Czy oni zginęli? Nie, oni nawet na kolcach żyją. Możecie wyjść do mnie? Wyjdziecie do mnie, czy nie? Się troszeczkę boję. Mogę was pozabijać? Ciach, ciach, ciach. <gasps> Patrzcie, co im robię. Co jest? Ich jest coraz mniej, czy mi się wydaje? Wydaje mi się. Dobra, ale fajnie, że jest coś takiego. Nawet nie wiedziałem, że mogę ich pobić. O kurdeczka. O kurde. O kurde. Co tu się dzieje? Co? Co jest? Ile ich tu jest? pięćdziesiąt milionów. Jeszcze muszę aż tam daleko doskoczyć, bo tutaj mnie ugryzą. O! Proszę mnie zostawić. Ja cię kręcę, tak nie się nie robi. Nigdy się tak nie robiło. I nigdy tak się nie powinno robić nawet w misjach. Się troszeczkę obawiam o swoje życie dalsze. Nigdy nie wiadomo, co jeszcze cię spotka w życiu. No, a tutaj wy wymyślone było. O, i tych nie zdobyłem. Ale gównianie to załatwiłem. Dajcie mi ten, bo ja chcę... Ja chcę pieniążki. Mogę zejść na dół, aż muszę... No dobra. Ale tu już na spokojnie sobie dobiegniemy. Cyk, cyk, witamy. O. O, tam chcę doskoczyć. Co tu jest ukryte? A tu był małak. O proszę, taki ukryty. Myślałem, że jakiś ta rzepa, czy rzodkiewka, czy coś tam jeszcze innego. Nigdy nie wiadomo, co się kryje w ścianach, w podłodze, w czymś tam jeszcze. Oj, pieniążek jeszcze zdobyty. Oj, tutaj coś mamy. Kolejne lumy na przykład. Po co mi te lumy są? Strasznie ich dużo dostaję, ale nie wiem po co są. O, fajna misja. Kolejna misja, w której muszę uciekać. Tak, takie misje też mieliśmy w tym. W grze, która się nazywa Nie doskoczyłem. Nie, tak się nie nazywa. Ale nazywa się Hue. Zapraszam do obejrzenia. Tam były też takie misje, że musieliśmy po prostu e, na czas szybko skakać. Ja powinienem chyba się od niego odbić. Tak mi się wydaje. Macieju, czy to się ci się kiedyś uda? To jest pytanie. Możesz biec, a nie się zatrzymywać, laska. Pyk. A jednak można im skoczyć na głowę, proszę bardzo. Udowodnione naukowo.
Dzień dobry, ja tu z powrotem, tylko tak zajrzeć. Chciałem zobaczyć, czy żyjecie na przykład, albo co innego jeszcze. Nigdy nie wiadomo, czy żyją nasi koledzy. <gasps> Ale to było przerażające, jak mi tak ten zrzucili na nich. Ale tu jest ich pełno w ogóle. Co jest? Czy ja mogę na przykład uderzyć tego grzyba i on mi coś zrobi? Chyba tak mi się wydaje, że to tak działa. Więc tak spróbujemy nawet bym powiedział. Nawet to jest chyba nieuniknione, żeby tak spróbować, więc to zrobimy. Na pewno, obiecuję wam, że to zrobimy, jak nie zapomnę. Albo jak dolecę, też jest taka opcja. Bo mogę na przykład nie dożyć. I teraz to było chyba, tak? Dobrze mówię? Cyk. <gasps> Widzicie, oni się świateł boją. Tak myślałem, że to będzie mi potrzebne. Coś mi tak mi w mojej małej główce się roiło. Proszę się zatrzymać. Teraz nie wiem, czy było lepiej właśnie te małaki, te lumy zdobyć, czy może bardziej się opłacało zdobyć pieniądz. O, znalazłem wszystkich gdzieś po drodze. Fajnie, cieszę się. Wszystko zdobyte, mamy złotko, mamy normalnie wszystko. sześćset osiemdziesiąt, przecież to jest miliony po prostu. To jest wyższa matematyka, nie? sześćset osiemdziesiąt równa się milion. Wyliczyłem to sam, w mojej głowie. Nie musiałem kalkulatora używać. Dobra, nóż jest maksymalnie naostrzony, co oznacza, że możemy sobie zdrapać zdrapki. Właśnie to oznacza to. A po zdrapkach możemy... <gasps> Jeszcze nie wiem. O, na przykład zdobyć nową postać. Dobra, dajcie mi zdrapeczki, ja sobie zdrapuję. Co my tu mamy? E, lumy. Nie chcę. Po co mi one są w ogóle? Nadal nie mam pojęcia, po co one są. Nikt mi jeszcze tego nie powiedział. Czy dostaniemy nowy obraz Back to Origin? Nie, dostajemy małaka. Małaki są teraz w cenie. Dostajemy dziesięć razy pół. I dostaniemy stworka. Tak jak jest. Stworek, potworek. Od razu pójdziemy go zobaczyć, co to za stworek jest oczywiście. Tutaj mamy pana... Y, a, świniaka. Dzisiaj świniaka. Brakuje nam bardzo mało z chyba balonów. To są y, robotów. Robotów nam brakuje ilu? Czterech, pięciu, pięciu nam brakuje robotów. To najmniej... A nie, chlebów. Chlebów aż trzech tylko nam brakuje. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!